Najczęstsze pytania. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że ślub bierze się zwykle tylko raz w życiu i tego zresztą Państwu życzymy. Z tego też względu nasi klienci często nie mają świadomości, jak wygląda rezerwacja zespołu, a także co warto wiedzieć na ten temat. Dlatego postanowiliśmy stworzyć specjalną stronę internetową, gdzie umieścimy wszystkie najczęściej zadawane czy męczące Państwa pytania. Zapoznając się z tą treścią, zyskają Państwo z pewnością odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania. Co Państwa interesuje? Z naszego długoletniego doświadczenia wynika, że najbardziej interesuje Państwa cena naszych usług, a także kwestia rezerwacji. Na podstawie tego, jakie pytania zadają nam pary, które umawiają się z nami na spotkania, stworzyliśmy właśnie tą stronę. Udało nam się zebrać wszystkie często zadawane pytania i poruszane kwestie w jednym miejscu. Zapraszamy do zapoznania się ze stroną. Nasz zespół weselny stworzył tą stronę przede wszystkim dlatego, by ułatwić Państwu załatwianie wszelkich spraw związanych z rezerwacją zespołu. Zdajemy sobie bowiem sprawę z tego, że nie jest to łatwe. Nie co dzień rezerwuje się zespół na wesele. Robimy więc wszystko, co w naszej mocy, by Państwu pomóc. Jesteśmy przekonani, że odwiedzając tą stronę dowiedzą się Państwo wielu ważnych rzeczy.